Pan skierował do mnie te słowa. Synu człowieczy, cóż to macie za przysłowie o ziemi izraelskiej, które głosi: dłużą się dni, a wszystkie proroctwa zawodzą. Dlatego powiedz im, tak mówi Pan Bóg, ja sprawię, że przypowieści tej zostanie położony kres i nie będą jej więcej powtarzać w Izraelu. Co więcej, powiedz im, nadchodzą dni, gdy każde widzenie stanie się rzeczywistością. Nie będzie już bowiem wśród pokoleń izraelskich żadnego fałszywego widzenia, ani żadnego złudnego proroctwa, gdyż ja, Pan, przemawiam, a to, co mówię, to stanie się niechybnie. Już za dni waszych, ludu zbuntowany, ogłoszę wyrok i wykonam go, wyrocznia Pana Boga. Potem Pan skierował do mnie te słowa. Synu człowieczy, oto Izraelici powiadają, widzenie, jakie on ma, odnosi się do dni bardzo odległych, prorokuje o dalekiej przyszłości. Przeto powiedz im, tak mówi Pan Bóg, już więcej żaden z moich wyroków nie dozna zwłoki. Cokolwiek mówię, to mówię i wykonam, wyrocznia Pana Boga.